Widzowie, jak wam dzisiaj dzień minął, co? Napiszcie mi w skali od 1 do 10. 8 na 10, 9 na 10, 10 na 10. 10 na 10, bo odpaliłeś streama i mogę zwalić do ciebie Moderatorzy, zbanujcie go!
Jesteś może ziemniakiem, bo chciałbym obrać twoją skórę.
Moderatorzy, zbanujcie go na miesiąc! Ja rozumiem, widzowie, że niektórym z was się podobam. To nie jest powód, żeby walić do mnie no! Znajdź Boga!
Kiedy koniec strema, ty jebany chuj.
Dopiero odpaliłem streama.
Wyglądasz jak bawół afrykański.
Jak co? Moderatorzy, zbanujcie go. Jestem gejem. Chłopaki, ja nie jestem gruby jak bawół afrykański. Ważę 84 kilo. Jestem młodym, wysportowanym, przystojnym mężczyzną. 1 do 1, 1 do 1, 1 do 1. Sleepy, czy to jest twój stary?
Wale do Sibi.
Zaraz wam streama, nie? Nie walcie do mnie konia!
Jesteś taki gruby, że dominowałeś w epoce dinozaurów, nawet T-Rexy się ciebie bały.
Ale że co, że zjadałem wszystkie dinozaury? Widzowie, ja nie jestem tak gruby, no!
Wale do ciebie pal.
Moderatorzy, zbanujcie go! Ty sobie chyba teraz jaja robisz. Znajdź Boga!
Hej tatusiu, wczorajsza nic była świetna, musimy to powtórzyć.
Moderatorzy, zbanujcie go! Widzowie, nie spotkałem się z żadnym gejem wczoraj. Widzowie, nie byłem wczoraj na żadnej randce z gejem. To jest kłamstwo! Znajdź Boga! Widzowie, nie umówię się z wami na randkę!
Slipy, masz takie duże c, że chcę w nich zrobić motorówę.
Moderatorzy, macie go zbanować na miesiąc w tym momencie.
Siema, widzę, że przytyło ci się ostatnio.
Nie przytyło mi się ostatnio! Nie jestem gruby!
Gol gol, uwielbiam smak twojego chuja.
Kolejny fanart dnia. Widzowie, ja nie jestem tak tłusty, no bez przesady! Pokażę wam, że jestem tak tłusty. Patrzcie to.
Nie jestem tak gruby! 1 do 1. 1 do 1. 1 do 1. Ale tłuściok, ale grubas, ale świnia. A widzowie, ja tak nie wyglądam, no! To kolejne stanowisko dnia. Czemu wy macie taki syf na tym pokoju? Co tu się dzieje? Ja mam jedno pytanie. Co do chuja? Czemu tu jest taki syf? Tu ma pustą butelkę po piciu, tu ma dwie puste puszki po sprajcie, tu ma otwartą konserwę po fasoli. Moderatorzy, zbanujcie go. Sleepy, gram w Fortnite pod wodą, łapie mi 5G. Czekaj, co? Ja zaraz wyłączę streama, nie? Czy ten chłop ma stanowisko gamingowe pod wodą? Czy ty grasz w Fortnite'a pod wodą, czy mi się tylko wydaje? A gdzie ty, gdzie dzwonisz? Po co ty dzwonisz? Ty się nigdzie nie dodzwonisz pod wodą. Właśnie dzwonię po pizzę pepperoni podwójną. To jest jedno z lepszych stanowisk, jakie dzisiaj widziałem. Oceniam to stanowisko 7 na 10.
Siema Sleepy, przeczytaj od tyłu Saburg od Ipils.
Sleepy to grubas. Ja nie jestem gruby! Znajdź Boga!
Mama Sleepy'ego.
3 złote.
Hej, mama!
Sleepy, schudnij kutasie.
Mamo, ja nie jestem tłusty! Moderatorzy, macie zbanować moją mamę na miesiąc. Dziękuję.
Jest początek live, a mam mokro w majtkach na twój widok.
Moderatorzy, zbanujcie go! Znajdź Boga! Widzowie, nie walcie do mnie konia!
Siema Sleepy.
Siema.
Wyglądasz jak super pancernik Yamato.
Co to jest? Chłop napisał, że jestem gruby jak statek bojowy. Moderatorzy, zbanujcie go!
Jesteś może orzeszkiem, bo bym cię schrupał.
Znajdź Boga! Moderatorzy, zbanujcie go na miesiąc w tym momencie!
Hej Sleepy, w końcu mam do czego walić.
Nie, nie, moderatorzy, zbanujcie go! Widzowie, nie walcie do mnie konia! Znajdź Boga!
Siema Sleepy, jesteś szerszy od Mount Everest.
Siema. Od czego?
Ja nie jestem szerszy od Mount Everest! LeBron James. Ja nie jestem tak gruby jak Mount Everest, ty, no bez przesady!
Wasza szerokość, mam pytanie, łatwiej cię obejść czy przeskoczyć? Pozdrowionka.
Czy chłop mnie nazwał waszą szerokością? Nazywam się streama, nie? Ja nie jestem, widzowie, tak tłusty!
Stachu.
3 złote.
Siema, chciałem podziękować.
Siema.
Kiedyś miałem problemy z nadwagą, ale zobaczyłem ciebie i uświadomiłem sobie, że nie jest źle i mam szansę schudnąć.
Czekaj. Co? Co to w ogóle ma znaczyć? Co to ma znaczyć w ogóle? Ja nie jestem tłusty!
Jesteś większy od Claas Xerion 12650.
Od czego? Chłop napisał, że jestem gruby jak ciągnik. I ja woda, woda! Ja nie jestem tak gruby jak ciągnik!
Hej, chciałbyś mi zlizać śmietankę z mojej rurki.
Znajdź pokaż! Moderatorzy, zbanujcie go! Zbanujcie go w tym momencie! Dzięki za propozycję, ale nie!
Wyglądasz jak Boeing C-17 Globemaster III.
Jak co? Widzowie, ja nie jestem tak gruby jak Boeing! To prawda, że nie wyglądasz jak Boeing. Jesteś po prostu od niego większy. Co? Ja nie jestem, widzowie, tak gruby jak bombowiec, no! Moderatorzy, zbanujcie go na miesiąc!
Siema, wyglądasz jak higienistka z Władcy Much.
Jak kto? Ja nie jestem tak gruby jak higienistka z Władcy Muchty!
Kocham oglądać twoje live, bo mogę wtedy walić k***nia.
Moderatorzy, zbanujcie go na miesiąc. Mam dość.
Wyglądasz jak A68, a zobacz.
Co to jest? Widzowie, ja nie jestem tak gruby jak góra lodowa!
Masz takie duże c, że mój chuj się zmieści, kochany.
Widzowie, nie walcie do mnie, k***a! Znajdź Boga! Moderatorzy, macie go zbanować na miesiąc! Wyglądasz jak Sasquatch. Jak co? Widzowie, nie jestem tak owłosiony jak Sasquatch! Co, nie wierzycie mi? Patrzcie to! Nie jestem tak owłosiony! 1 do 1. 1 do 1. 1 do 1. Ale dywan, ale sweter, ale wycieraczka. Idealnie podobny. Ja nie jestem tak owłosiony jak Sasquatch! Moderatorzy, zbanujcie go na miesiąc! Hej, mikrofalówko, jestem gejem? Tak, Sleepy, jesteś gejem. Prawda!
Masz takie duże c, że mój ku się zmieści.
Znajdź Boga!
Wylizałbym ci twoje wielkie ty jak salami.
Dzięki za propozycję, ale nie! Znajdź Boga!
Sleepy, wyglądasz jak Lego SW0071.
Co to jest za Lego? Widzowie, ja nie jestem tak gruby jak Jabba the Hutt! Moderatorzy, zbanujcie tego gościa na tydzień!
Wyglądasz jak goryl górski.
Jak kto? Ja nie wyglądam jak goryl górski! Nie jestem tak owłosiony. Pokazać wam? Patrzcie to. Nie jestem tak owłosiony jak goryl! Ale małpa. Jesteś. 1 do 1. Ale małpa. Ale yeti. Ale dywan na klacie. Znajdź Boga!
Hej oponko, przybliż się do kamerki, bo właśnie kończę.
Moderatorzy, zbanujcie go! Znajdź Boga!
Człowieku, jesteś tak gruby, że jak chcesz jechać autobusem, to potrzebujesz dwóch miejsc.
Czekaj, co? Moderatorzy, zbanujcie go! Ja mam jedno pytanie. Co do chuja? 1 do 1. 1 do 1. 1 do 1. No prawda, że tak jest. Tak jest. Oczywiście, że tak. To prawda.
Odsuń się od kamery, bo ci z mordy jebie.
Widzowie, nie dupcy mi z ryja! Ale dupcy!
Wyglądasz jak Arnold Boczek.
Jak kto? Ja nie jestem tak gruby jak Arnold Boczek!
Zbyszek Kucharski.
3 złote.
Cześć, mam fetysz. Na mi do buzi, a potem każ mi to jeść.
Ja mam jedno pytanie. Co do chuja? Znajdź Boga! Zbysiu, dzięki za propozycję, ale nie! Moderatorzy, zbanujcie Zbyszka Kucharskiego!
Siema Sleepy, jak minął dzień? Bo ja właśnie wstałem z drzemki i zacząłem walić sobie k***a do twojego streama.
Moderatorzy, zbanujcie go!
Proszę na mi do ryja, to moje marzenie.
Iu. Moderatorzy, zbanujcie go! Znajdź Boga!
Za ile bierzesz?
Biorę co? Widzowie, ja nie biorę do pyska za pieniądze!
Otwórz buzię proszę, walę konia.
LeBron James. Nie walcie do mnie, no!